Witajcie drodzy widzowie. Zanim przejdę do tematu tego filmiku, chciałbym podziękować za Wasze komentarze, za lajki, za subskrypcje. Zapraszam do kolejnych widzów, zapraszam do subskrybowania. Zapraszam również do kupna mojej książki, ponieważ tam kto zainteresowany jest swingiem, może znaleźć na, dla siebie naprawdę cenne wskazówki, yy, może zobaczyć, jak ten proces wejścia w świat swingu wyglądał. Yy, na moich błędach może się nauczyć, coś wynieść. Może mu to dużo wyjaśnić i przybliżyć. W ostatnim czasie postanowiłem przyjrzeć się tematowi, tematowi definicji związanych ze zjawiskiem swingu i pokrewnych, bliskich te-, tematów. I muszę przyznać, że w internetach krąży wiele wypaczonych lub niepełnych definicji. Parę dni temu zmierzałem się z taką definicją swingu, swingingu inaczej. Film ten wywołał niemałe poruszenie. Niektórych mocno zagotował. Powiedział mi również, że być może poza za-, zabawą mój kanał również może być swoistą misją. Ale wracając do tematu filmu. Dzisiaj na tapetę biorę cuckold. Oprócz wcześniej wspomnianych zarzutów o wypaczoną definicję i niepełną definicję na dzisiejsze czasy, muszę stwierdzić, że tak jak w przypadku swingingu, nie uwzględnia się ewolucji tegoż zjawiska. Najbardziej wypaczone i nieaktualne wyjaśnienie tego, czym dziś jest cuckold, to definiowanie go jako upokorzenie jedynie mężczyzny przez jego partnerkę uprawiającą seks z innym samcem. Dodatkowo przy jedynie masochistycznym cierpieniu owego rogacza. Nie przeczę, że taka odmiana zjawiska cuckoldu istnieje, ale jest to jedynie jedna z jego wielu form. A wyobrażenie często teoretyków są zawężane do jej wymiarów chyba na podstawie definicji wprost wywodzących się z prawdopodobnych źródeł tego aktu. W tej archaicznej formie nazwa cuckold została zapożyczona od ptaka kukułki, a cały akt miał polegać na podrzuceniu nasienia obcego samca samicy, niczym podrzucanie jaj przez wspomniane ptaki. I tutaj naprawdę nie trzeba być seksuologiem, by od razu stwierdzić, że rozwój naszej seksualności, rozwój społeczeństw i szereg innych zjawisk skomplikowały wiele spraw. W tym również skomplikowały zjawisko cuckoldu. I właśnie dlatego Dzisiaj zamiennie stosuje się określenie zdrada kontrolowana lub zdrada sprowokowana. Nie jest prawdą, że takie zjawisko odnosi się tylko do sytuacji, gdy tym pozornie zdradzanym jest mężczyzna. Dzisiaj również kobiety bywają rogaczkami, a określa się je wtedy mianem cuck queen. Zdrada kontrolowana jest to więc taka sytuacja, w której jeden z partnerów za zgodą drugiego uprawia seks z kimś spoza związku, przy czym może się ten akt odbywać na oczach rogacza, rogaczki lub w odosobnieniu. Z różnych badań wynika, że zazwyczaj sześćdziesiąt procent badanej grupy mężczyzn i od dwudziestu pięciu do czterdziestu procent kobiet mają takie fantazje na temat swojego partnera w akcji z kimś innym. Z mojego doświadczenia dodam jedynie, że wśród osób realizujących te procenty są podobne po obu stronach. Wiemy już generalnie, co to cuckold i wiemy, że nie jedno ma imię. Czasem warto posiłkować się jakimś wartościowym źródłem. Nie zawsze znajduję takie, które odzwierciedla moje zdanie na dany temat, często wynikające z moich własnych doświadczeń. Przy okazji robienia researchu do tego filmu znalazłem jednak takie źródło na stronie Psychologia w Praktyce, które odzwierciedla moje wyobrażenie i moje zdanie na temat całego zjawiska. W opisie filmu podaję link do konkretnego artykułu, którym się posiłkuję. Cuckold według tego źródła może być grą lub zabawą mieszczącą się w obszarze normy partnerskiej. Może również być fetyszem w znaczeniu potocznym lub klinicznym. I wreszcie może być zachowaniem w związku partnerskim spełniającym wiele różnych pozaseksualnych funkcji. Zdrada kontrolowana również może przyjmować różne warianty. Może wyrażać się jedynie w relacjonowaniu o zaistniałej zdradzie, podglądaniu, asystowaniu w kontakcie seksualnym partnerki z osobą trzecią, obserwowaniu, oglądaniu nakręconego podczas zdrady filmu. Należy dodać, że często składową całego zjawiska jest proces poszukiwania i wybierania partnera, przygotowanie się do randki, swoiste zadbanie o to, żeby partner wypadł jak najlepiej. Wróćmy teraz zatem do tego, jak potocznie rozumiane jest to zjawisko przez osoby niedoświadczone w tym względzie. Do tego wymiaru, że oto rogacz czy rogaczka nie szanuje siebie, cierpi potwornie, a cała sytuacja aktu seksualnego jest uznawana za symbol związku. Z mojego doświadczenia nic bardziej mylnego. Większość znanych mi par czerpie satysfakcję z obserwacji partnera w akcji z inną osobą, a jeśli czuje zazdrość, to jest to emocja w wymiarze raczej łagodnie i przyjemnie drażniącym, na pewno nie mająca swojego masochistycznego wymiaru. Często kobiety poszukują dla swoich partnerów atrakcyjnych seksualnie singielek, chcąc w ten sposób sprawić przyjemność swojemu mężowi czy partnerowi. Uważam zresztą, że nawet związki uprawiające Ultimate Cuckold, charakteryzujący się skrajnymi zachowaniami mającymi na celu poniżenie rogacza, robią to z całą świadomością, że jest to jedynie zabawa seksualna. Ale żeby nie było jedynie słodko, jak wszystko cuckold może przybierać formy patologiczne. A trzy dla mnie największe zagrożenia to sytuacja, w której jeden z partnerów przymusza się do tego, bojąc się rozpadu związku. Po prostu boi się, że partner go zostawi, jeśli on nie spełni jego zachcianek. Druga taka sytuacja to jest uzależnienie powodujące również niemożność spełnienia w inny sposób, na przykład współżyjąc jedynie ze sobą w związku. Trzecie zagrożenie, jakie bym widział, to traktowanie tego w sposób wykraczający poza zabawę, zbliżony do tego stereotypowego jego odbioru, swoiste zbyt głębokie wejście w rolę. Myślę, że wtedy partnerzy mogą się poważnie pogubić. Na koniec chciałbym Wam tu jeszcze zostawić parę swoich przemyśleń. Na kanale Nie wiem, ale się dowiem wyoglądałem odcinek o cuckoldzie, gdzie autor odróżnił zjawisko cuckoldu od zjawiska hot wife, co jest dla mnie niezrozumiałe, bo w powszechnym mniemaniu hot wife często jest skojarzona z ultimate cuckold. Druga sprawa, że zjawisko hot wife to również zmieniająca się kategoria żony, która głównie podoba się innym. Jest przez nich bardzo pożądana, ale w dzisiejszych czasach nie musi ona mieć żadnych kontaktów seksualnych poza tymi ze swoim partnerem. Dla kogo w takim razie jest zdrada kontrolowana? Dla atrakcyjnych mężczyzn i kobiet? Dla samców alfa i hot wife być może? Na pewno jest to zabawa dla pewnych swojej wartości ludzi, którzy mają dystans do siebie i swoich cech, akceptujących siebie takich, jakimi są, bez problemów emocjonalnych. Jak to się ma do wszechobecnej i przekłamanej oceny zjawiska i ludzi dopuszczających się takowych zabaw świadomie i umiejących czerpać z tego całymi garściami? Podzielcie się proszę w komentarzach, co wy o tym sądzicie, może macie jakieś przemyślenia dodatkowe. No i zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Pozdrawiam serdecznie. Hej!